Dobra. Cześć, cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Od złotówki do gotówki. A dzisiaj jedziemy już na następne pole, które jest niedaleko. Tutaj jeździłem na skup nawet w poprzednim, w poprzednich odcinkach. O, od razu wjeżdżam prosto na pole. No, więc co, dzisiaj plany są takie, żeby... Oj, żeby nie wyłączyłem kierunkowskazu. Żeby zakultywować to pole, a jak się uda, no to wiadomo, że mm, robotę tak naprawdę z kultywacją na filmach już mam skończoną, wtedy mogę na spokojnie sobie yy, nie wiem, jakąś muzyczkę włączyć i już tak normalnie pokultywować. Dokończyłem tamto pole, co było port. Yy, więc dwa pola mamy zakultywowane z pięciu. No więc teraz, no jak dwa odcinki obiecałem, że będą, to będą dwa odcinki, dlatego mamy drugi odcinek z pola, na którym nie pracowaliśmy, dlatego mamy drugi odcinek z niego. No bo z tego pola nie było żadnej jeszcze pracy, nikt nie widział tego pola, o, dlatego teraz mamy tutaj akcję. No i co? No robimy dzisiaj, myślę, że całe pole raczej zrobimy. Jeśli kurde w piętnaście minut zrobiliśmy, o Boże. Yy, mijak. Jeśli w piętnaście minut zrobiliśmy tamto, no to to byśmy zrobili podobnie, tak przez cały odcinek raczej damy radę, może tam jeden, dwa przejazdy zostaną.
Ursusik już <clears throat> czeka tylko na to. To jest jego w tym roku ogólnie. Ostatnia raczej praca. Chyba że będzie jeździł z przyczepami, a raczej będzie. No to wiadomo, że go puszczę z przyczepami, ale tak to teraz tylko zostaną siewy po kultywacji. Dlatego wiecie, na siewy już wezmę sześćdziesiątkę, żeby też sześćdziesiątką porobić. Na nawozy trzydziestkę raczej, coś tak to sobie rozplanujemy. <clears throat> No bo to ostatnio tą trzydziestką za dużo nie robię. Bo teraz mam sześćdziesiątkę, no ale trzydziestka i tak się przydaje, albo do jakiejś przyczepy, albo tu do sadzarki, więc też przynajmniej to daje radę. No ale tak to myślę, że więcej będę używał sześćdziesiątki. No i też kurde, <clears throat> ja się muszę przyzwyczaić, że ten kultywator robi nie całą długością, że chwilę robi całą długością, że muszę jechać bardziej, o tak bardziej. Yy. No i co? O, o. Dziwnie kształty się tutaj widzę, że znaki tworzą na moim polu, ale to, no to, to jest nie do wytłumaczenia, co tu się dzieje. Yy, no ale co, no. Teraz to tak naprawdę po siewach i nawozach. Mamy bailando. W tym roku chyba będę siał dwa pola rzepaków. <clears throat> Wiem, że na pewno e, będziemy mieli jedno pole żyta, jedno rzepaku, Mo, może dwa, nie wiem. Ja bym chyba tutaj zasiał żyto na polu tym koło domu, co w poprzednim odcinku e, kultywowaliśmy. Bym zasiał sobie rzepak.
Mm, na polu tym dużym, co kosiłem, tym moim chyba największym, tam bym sobie zasiał może, kurde, orkisz, pszenicę orkiszową, yy, nie wiem, zobaczyłbym. Yy, no a na tym długim polu, dziewięćdziesiąt dwa chyba, na tym długim polu bym zasiał sobie pszenżyto, bo w tym roku chciałbym trochę tych nowych upraw też, żebym miał, czyli żyto, orkisz, pszenżyto, żeby były, no i rzepak jako taki dodatek, bo jeszcze na tej serii rzepaku nie miałem, a dlatego, że mój kombajn po prostu nie mógł kosić rzepaku, bo nie miał yy, ten, yy, jak to się nazywa? No, stołu do rzepaku, o, stołu do rzepaku nie miał, no bo nie chciałem zakładać, bo to też pieniądze, wiecie, no. A ostatni sezon po co? Dlatego nie siałem rzepaku rok temu. A teraz jak będę miał nowy kombajn, no to wiem, że na pewno będzie miał, bo to już jest taki tych nowszych, a one mają od razu, więc przynajmniej będziemy mogli mieć teraz rzepak. No i chyba na polu za domem yy, pójdzie groch nie, bo groch <clears throat> już robiłem na rolnicy z jednej ulicy, teraz pójdzie fasolka. Więc tak myśl, myślę, że zrobimy.
Ja
O Boże, bije. Yy, no więc tak myślę, że ta fasolka to będzie też dobry zarobek. Groszek wiem, że jest droższy, ale fasolka to też fajne. Później będzie doświadczenie, bo chyba fasolki jeszcze nie robiłem. Bo chyba robiłem się w groszku i szpinaku w pierwszym sezonie jedynie. W pierwszym sezonie serii. Yy, tak, to nie przypominam sobie. Bo tak to groch jeszcze kosiłem na rolnikach. I teraz to będzie pierwszy raz z fasolką do czynienia moje. Szpinak może jeszcze raz powtórzymy na jakiejś serii, ale chyba powtórzymy go bardziej na drugim, nie drugim, czwartym sezonie.
Na czwartym sezonie, czyli na tym yy, z D L C. Na tym z D L C. Albo ten z D L C, albo w ogóle ta seria z D L C będzie się nazywać inaczej, bo ja nie wiem, czy ja... To zależy, czy następny sezon to będzie z D L C. Od tego, czy... Yy, to zależy od tego, czy ten sezon uda się skończyć do D L C. Bo jeśli się uda skończyć aż do D L C, <clears throat> no to myślę, że na luzie będziecie mieli normalnie nowy sezon. A jeśli nie, <clears throat> no to ten nadal będzie normalny od złotówko, od złotówki, a yy, następnym sezonem będzie po prostu na jakiejś polskiej wsi znowu. Na razie czekam, aż wyjdzie nowa mapa z nowymi uprawami, bo innej mapy nie chcę. No bo ja chcę też, żeby trochę realniejsze to było i żeby tu były właśnie takie uprawy jak żyto, orkisz, gryka, to wszystko. Dlatego ja też chcę, jak coraz będzie miał więcej pól, no to nowa uprawa będzie. Tutaj to, tutaj tamto, żeby też te nowe uprawy mieć. Albo co roku inne jakieś uprawy też bym chciał, no bo gryka i gorczyca. Te dwie uprawy na pewno zasieję. Yy, może nawet na jednym polu. Gorczyca na poplon, no raczej będzie też w przyszłości, bo też chciałem zrobić poplon. Więc teraz to tylko wystarczy czekać, aż wyjdą fajne maszyny, no i normalnie można już grać. Naprawdę zachęcam każdego, żeby zagrał w tą dwudziestkę piątkę, bo to jest o wiele lepsze od tej dwudziestki dwójki. Ja gram na, na dwudziestkę dwójkę i tyle, ile ja teraz błędów miałem, to, to jest tragedia. <clears throat> Ja ostatnio, <clears throat> jak grałem sobie z Michałem w dwudziestkę dwójkę, no to tak, <clears throat> poczekajcie. <clears throat> Już kiedyś tak miałem w dwudziestej dwójce, że na multiplayer normalnie, yy, tutaj tego nie mam, bo grałem już na multiplayer dużo razy w dwudziestce piątce jako gracz i cały czas Miałem wszystko ok. A tak, to w dwudziestej dwójce bardzo często pojawiało mi się coś takiego, że normalnie na gospodarstwie albo też w innych miejscach, no, teren mi się podnosił, wpadałem pod ziemię, yy, a u hosta nie było takiego czegoś, więc to też był jakiś błąd. Nadal nie jest naprawiony, bo ostatnio takie coś miałem. Albo mi się tak o zawiesił farming. Jak weszłem do yy, podstawowej maszyny, maszyny z podstawki, to zawiesił mi się farming, normalnie nic nie mogłem zrobić. I jako, wiecie, jako... Yy, no jako gracza, który dołączył, no to, to nic się nie stało, po prostu nadal byłem na serwerze, ale mnie zacięło. Patrzyliśmy, czy mnie wywali, nie wywaliło. Musiałem sam wyłączyć farminga, żeby mnie dopiero wywaliło, bo po prostu mnie zacięło. Nie mogłem się ruszać, nic. Yy, nie mogę nawet kamerą ruszyć. Takie błędy nadal są. Na przykład słyszałem, że ktoś miał taki błąd jak ja kiedyś, jak zaczynałem nagrywać na tym kanale, bo tamten mi usunęli. Yy, jak zaczynałem nagrywać na tym kanale, to wtedy właśnie yy, zaczęło się chyba to, że dwudziestka dwójka się nie zapisywała. Wywalało przy zapisywaniu. Yy, tak miało dużo osób kiedyś. No i <clears throat> dlatego też nagrywałem z dziewiętnastki, a w dwudziestkę dwójkę grałem tylko na serwerze, jak sobie graliśmy tam na jakichś naszych serwerach bez nagrywania jeszcze, jak sobie graliśmy, no to tylko wtedy mogłem. A to mi się naprawiło przez przypadek, albo po prostu po czasie chyba, po aktualizacji dopiero mi się naprawiło. Eee, ale chyba ten błąd nadal występuje i powrócił. No bo słyszałem, że już tam widziałem gdzieś na TikToku, jak naprawić ten błąd. No i był tam ten błąd. Eee, albo na przykład kolega miał też ten błąd. No to jest... Nadal nie wiem, jak to naprawić. To chyba po prostu albo było po update'cie, wtedy mi się naprawiło, albo losowo. Losowo po prostu. Tak o. Się naprawiło. Do tego nigdy nikt nie wyjaśni. Kurde, mnie gardło już wysiada mi. Ja nie wiem, ja coś mnie chyba bierze, widzowie. Bo głowa mnie boli. Gardło za cholerę nie chce przestać, kurde. <clears throat> Co chwilę mam chrypę, muszę kaszleć.
Yy, nie wiem, to przez nagrywanie raczej nie jest, bo ja kurde nie nagrywałem ile? Z dwa tygodnie? Teraz już nie wcześniej przed zaczęciem znowu nagrywać. No to mnie zaczęło brać coś, bo ja jeszcze w poprzednich odcinkach nie byłam aż tak. Nie miałem aż takiej chrypy i tego wszystkiego. <clears throat> No ale co? Teraz to nie wiem, czy będę miał choróbsko, czy nie. I zima już powoli idzie, chociaż gorąco jest cholernie. <clears throat> Pada co jakiś czas. Więc teraz to do może końca września. Raczej do Bednarów. W Bednary będzie jeszcze ładna pogoda. Na jak ruszą Bednary. A jak będzie dalej, to nie wiem. Bo pewnie dalej to już będą same ulewy, brzydka pogoda. I wtedy to już będzie, zacznie się najgorszy miesiąc, czyli jesień. No i później zima, wiosna, lato. W ogóle dla mnie to najlepsze to jest. Najgorszym miesiącem jest jesień, najlepszym wiadomo lato. No ale zima też jest bardzo fajna. No i ta zima jest taka... Nie jest taka zła jak jesień, bo dużo osób już nie lubi zimy. A ja lubię zimę, bo nie wiem czemu, ale taki fajnie jest, tak jak śnieg jest. Bardzo fajnie. No i na pewno też na, na święta, no wiadomo. Może wrócimy do Farminga dwadzieścia dwa. Na pewno na jakąś serię. To jest pewne, bo mi się święta najbardziej kojarzą tak od paru lat już. No i jednak jak jest ta Wigilia, no to jeśli chodzi o takie, no wiecie, przygotowania to wszystko, to mi się często to kojarzy z Farmingiem dwadzieścia dwa, dlatego że on jak wychodził, to ja nie wiem, byłem w trzeciej klasie? Nie wiem. <clears throat> Byłem, no taki jeszcze młody, głupi. <clears throat> No i ten farming tak wychodził, wychodził i później on wyszedł, a ja go na święta miałem dostać. No i on tak, wszyscy widziałem, jak o, Kador nagrywa, tam Kador nagrywał, nagrywał. W końcu przestał, ale to chyba jeszcze nagrywał, jak ja już grałem. Nagrywał, nagrywał. Wszyscy o tym nagrywali, że Farming dwadzieścia dwa, o, po trzech latach.
No i, no i co? No i stało się. Stało się. Dostałem tego farminga. No i to mi się tak z nim kojarzyło, bo pamiętam, że już pierwsze mody wyszły i że pod wieczór po Wigilii już sobie zacząłem grać tego farminga pierwszy raz. Bo tam odpaliłem na chwilę, wiadomo, no przecież to nowy farming, tylko musiałem odpalić, ale tak to, żeby pograć w ogóle. No to po Wigilii sobie usiadłem, yy, pograłem trochę i pamiętam, że już wtedy był Claas Tucano. Oczywiście go kupiłem, zrobiłem żniwa, kurde, na paru polach. No i takie przejście z dziewiętnastki na dwudziestkę dwójkę było ogromne wtedy. Bo ja, wiadomo, dużo w dziewiętnastkę napieprzałem, ja miałem tam chyba z dwa tysiące godzin. W piętnastce to mam jeszcze więcej. W ogóle ja znam całą piętnastkę na pamięć, całą mapę. Bo ja na P S ie trójce grałem, zanim, yy, zanim do, dostałem komputer pierwszy. To w piętnastkę grałem, pamiętam. To były czasy. Teraz to jak się odpala tego P S a, to a to nie działa, to tamto. Ostatnio coś mi się wpiło, właśnie ja chciałem sobie zobaczyć, ile mam godzin w piętnastce, to miałem, kurde, parę tysięcy chyba. Na jednym save'ie to miałem dużo, dużo, na pewno dużo, już nie pamiętam. Ale wiem, że pięć milionów dziewięćset dwa tysiące miałem na koncie. To było trudne, bo grać sobie tak gdzieś, gdzie nie masz modów, nic, to trudne było. Ale mody jakieś były, bo jak ja patrzyłem, to kurde, parę maszyn, które teraz sobie gram w piętnastkę czasami, no to ja nie mam z modów. A tam miałem też chyba jako mody jakieś na PlayStation, nie wiem jak to możliwe. Ale chyba była jakaś paczka takich modów. Jak jeszcze na początku, bo później ten P S trójka to jest dziwne, bo to tam porzucone wszystko. Co niektóre rzeczy są tak porzucone, że tragedia. Ale dobra, o kurde, już trochę się rozgadałem. To co, dzisiaj już chyba na tyle. Ja już się z wami żegnam. Na razie, cześć!